Cześć! Dzisiaj zagramy sobie na wersji infdef. Przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, ale ważne, że dzisiaj jest. Zaczynamy. Stwórzmy sobie nowy świat. I dobrze. Powinna nam się gra odpalić. No i mamy. Jak widzimy, trawa wygląda jak w tamtym mobilnym klasiku. Aczkolwiek to jest wersja infdef. Czemu jest tak mało F P S-ów? Czy tu da się dać więcej? Mamy hard, żeby było więcej potworów, bo tutaj było bardzo mało. A dobra. Tak sobie zróbmy. Nie, na początku normalnie zaczynamy, zaczynamy od ścięcia drzewka. Nie pytajcie, czemu jestem Steve'em. No bo na tej wersji się nie dało zmienić skina w nowym launcherze, tylko w starym. Dzień dobry, świneczko. I tak to wygląda ta wersja. Też można ją znaleźć w launcherze. Jedyna wersja infdef, która jest w launcherze oryginalnym dostępna. Mhm. Zapomniałem zrobić patyków. Mamy już wszystkie patyki. To robimy. Ten stół rzemieślniczy stary wygląda, jakby był jakiś popękany.
Po co ja w sumie robię drewniane miecze, skoro i tak zaraz będę miał kamienne? Ej. Aha, kilof akurat jest konieczny do kamiennych itemów, które są o wiele, wiele, wiele lepsze niż te dziadowskie drewniane. No i dlatego właśnie idziemy sobie je wykopać tu. Kiedyś jakoś była lepsza animacja tego kopania. Przynajmniej takie jest moje zdanie. O i akurat się tu dokopaliśmy. Czemu ja tak źle robię miecze? Jakie piękne były te stare tekstury mieczy. Jakby nederytowy z nimi wyglądał. Niestety nederyt doszedł w jeden kropka szesnaście. I nawet w jeden kropka piętnaście go nie było. Czemu ja rozwalam crafting table siekierą, skoro i tak w tej wersji się nie rozwalał go wtedy szybciej? Tego nie wiem. Ale patrzcie na te kolory. Istnieje w ogóle tekstur pack, który takie dodaje. Tylko że niestety nie jest już to to samo, dlatego że tam dalej w tym tekstur packu niestety rośnie ta trawa. No i to mimo wszystko nie jest to samo co ta alfa, co infdef. To było tam uznane za wysoką górę. No, w sumie, w sumie, nawet ja uważam, że są jakieś wysokie, super. Że nawet, nawet są dosyć wysokie, chociaż nie są takie mega super wysokie. O, tam widzę jakieś jaskinie. Dobra, idziemy do nich. Dobra, a to się opłaca iść? Hej, świnko, co ty tam robisz w tych jaskiniach podziemnych? Tego co wiem, to świnki... O nie!
Ta jaskinia, zwłaszcza z tą świnką, dawny węgiel, tekstura też wyglądała ładniej. Tutaj niestety nie było netheru w tej wersji, więc nie będziemy mogli iść do netheru, żeby sobie zobaczyć, jak nether wyglądał, bo nether został prawdopodobnie dodany dopiero w becie. Ale dużo tych rud. To szkoda kamiennego kilofa normalnie, więc wykopię je drewnianym. Wykopiemy. Tu już zaczyna być tajemniczo w tej jaskini. Też i tak nie będzie to nic w porównaniu z tak zwanym mrocznym biomem, który zostanie dodany w jeden siedemnaście, gdzie... I jakim cudem ja nie zauważyłem tego żelaza? Co jest grane? To jest zwykły kamień. Było gdzieś jeszcze to żelazo? Co to? A nie, czyli tylko cztery rudy żelaza. No ale na kilo wystarczy. Po co mi? Do pochodni. Kilof. Nie, stół rzemieślniczy. Tego to ja naprawdę nie jestem w stanie określić. Po co ja crafting rozwalam łopatą? Nie wiem. O, mamy, mamy. Tutaj nic nie ma, oprócz tego żwiru, z którego można uzyskać krzemień potrzebny do stworzenia zapalniczki. Fizyka działała nawet w tak wczesnych wersjach, co można też zaobserwować w tamtej mobilnej wersji Classic, bo to jest tamto, tylko że z mobami oraz survivalowe. To jest taka jeszcze starsza alfa. Co mi to? Dobra, dwa krzemienie chyba wystarczą.
Tylko nie wiem, co sobie z tego żelaza zrobić, bo jak widzimy, jest go bardzo mało. I nie wiem, czy z niego właśnie zrobić zapalniczkę i kilof, czy miecz. Hmm. Ciekawa jest ta jaskinia. I jak na tą wersję, to jest po prostu epicka. Nigdy na tej wersji nie widziałem takie, takich pięknych i dużych jaskiń. No przecież to wygląda epicko jak na taką starą wersję. A musicie mi uwierzyć, że to jest mega stara wersja. Mam już mało tego, ale to nie szkodzi, bo... No dobra, kolejny powód, aby zrobić kilof. To jednak kilof. Zrobimy sobie z żelazem. Świnko, co ty tu robisz? Czyżby ktoś cię zamknął do więzienia? O, jeszcze żelazo. Dzięki, świnko, że mi wskazałaś miejsce, gdzie jest żelazo. Ósmy, dziewiąty. Dobra, to może już stąd sobie... No właśnie. Świnia. Pani świnia jest jakaś dziwna. Podobno mówią o jakimś starym modelu świni, ale nawet w tych alfach najstarszych model świni wyglądał właśnie tak. Nie wiem, czy tamten to był jakiś nieoficjalny, niedodany oficjalnie do gry, czy coś. Dzisiaj chciałem zrobić taki luźny odcineczek, no i jest. Ale proszę o łapkę w górę, tak czy siak. Nie ma odcinka, w którym nie ma łapek w górę. Odcinek bez łapek w górę odcinkiem zakazanym. I jak ja muszę, mam się potem w tym odnaleźć. Zbierzemy te pochodnie. Tam jeszcze węgiel jest. Wow.
Co tam? Tam jeszcze jest jedna pochodnia. To są... Co mi tak świeci? Ej. Ta, ta. Dobrze. Tylko może jeszcze wykopiemy sobie jakiś krzemień. I mogę sobie nawet iść już do domu, bo tyle tego żelaza tutaj jest. To tym razem mi wystarczy i na miecz, i na kilof, a nawet może na kawałek zbroi. Ten brak smooth lightingu jest taki mm, średnio ładny. Co tam jest jeszcze? Bo tam jeszcze całkiem dużo rzeczy powinno być. O, żelazo! Co to? Ja znalazłem jakąś kopalnię żelaza? Ile tu tego jest? O. dziewiętnaście. W takich ciemnościach jest ciężko odróżnić rudę od kamienia. Nie żartuję. Może by warto jeszcze czegoś tutaj, coś tutaj przeszukać, żeby znaleźć nasze kochane żelazko. I to jest kolejny odcinek serii Minecraft Hardcore, chociaż nie na trybie hardcore, ale starałem się jak mogę, żeby przypominał to tryb hardcore, dlatego patrzcie, jaki jest poziom trudności. Czyli jak zginiemy, to kończymy odcinek, tak. Dlatego trzeba bardzo pamiętać, aby nie zginąć. Tylko jeszcze jedno pytanie, zastanawia mnie jeden fakt. Jak się stąd wydostać?
Mamy tyle tego bruku. Prawie tak. Ale bruk jest wartościowy, a żwir w ogóle nie jest wartościowy, więc to żwirem zrobimy. Czy nie wiem, czy bruk jest wartościowy. Aha. Aha. No i właśnie dlaczego bruk mi się przydaje. Niedługo to będę potrzebował jeszcze więcej tego patyków. Kilof jest obowiązkowy do takich rzeczy, bo by się kopało to niesamowicie długo. Czemu ja siekierą rozwalam crafting table? Bo owszem, w nowszych wersjach to ma sens, ale w takich starych jak ta, jest nawet starsza niż Odległe Lądy, starsza niż alfa, to nie, to nie. Pewnie teraz będzie dzień, bo noc spędziłem w jaskini. No właśnie. Myślę, że tak było, ale... Jakiś się głęboko dokopałem. Czy może to jest jakieś wnętrze góry? Z Hobbita? To mnie naprawdę zastanawia. O, ale mamy... Co to jest w sumie? Dirt. Aha, dirt. Dirt, dirt, dirtek. O, jestem w najskrytszych nocnych czeluściach z creeperami spadającymi na głowę. O, no, no, no. Czyli ta wersja jednak nie jest. Aha, to nie jest ta jaskinia, którą planowałem odwiedzić. No dobra, coś tu nie gra i ściął mi stąd. O nie, ten zombie tu jest wyjątkowo straszny, bo nie można z dalszego uderzyć, ale za to jest na trzy uderzenia. W nowszych wersjach na aż cztery. I creepery robiły takie ogromne wybuchy. Można sobie dirta pozbierać. Fajne to było. Nawet nie takie ciężkie były te wybuchy, że nie tak dużo odbierały punktów życia jak teraz. No ile tego dirta zdobyłam? No to jeszcze sam tego. W nocy nie zrobimy żadnego craftingu. Nie ma mowy o craftingu w nocy.
Tutaj nie było łóżek, więc nie było to zbyt przyjemne, że nie dało się nocy przespać. Trzeba było albo walczyć, albo nudzić się w domku. Nawet nie dało się bronić mieczem. Co to jest w ogóle za wersja? Hmm? Taka jest ta wersja. Jak widzicie, noc jest ponura i nawet może nastraszyć bardziej oraz jaskinię niż teraz. A dzień jest bardzo fajny i taki jaskrawy, że w nowszych wersjach nie ma takiej jaskrawości jak teraz, bo i drzewa, i trawa nie była taka, oj, tylko trzeba bardzo uważać na potwory. Już wschód słońca jest. Prawie całą noc przeczekałem w jaskini. No ciekawe, no ciekawe. Okej. Co mi jest potrzebne? Piec. Piec muszę skonstruować. Mam nadzieję, że w tej wersji był piec. Na szczęście piec jest dodany. I ile się rozwalało piec ręką? A, no faktycznie jakaś tam różnica jest, ale bardzo mała. Przetopię sobie żelazko. O, nawet nie tak mało rzeczy zawiera ta wersja. Tamta świnia była jakaś dziwna i tajemnicza w tej jaskini. Tak strasznie to wyglądała ona. Gdzie ja mam piec? Postawiłem tu ten piec. Czy to znowu sprawka Herobrine'a, którego już znamy z innego odcinka? A dobra, jest, jest. Dopiero cztery sztabki żelaza się upiekły. Nie no. Pięknie. Nie, dobra, pięć. Na szczęście.
Wiem, że nie zginęliśmy, ale to jednak był taki luźny odcineczek. Więc ja może już bym się z wami żegnał. Patrzcie, jaką mam śmieszną animację. Jak dawno miały Steve te, jak widzieliśmy w wersji Classic internetowej. Także ja już się żegnam z wami. Przepraszam, że stoję do was tutaj tyłem, ale niestety ta wersja nie pozwala na. Tak samo jak beta nie pozwala na z przodu pokazanie skina. Do widzenia, do widzenia i pa, pa, pa.